Przez kolejne 7 dni będę mógł tylko spożywać produkty od chłopaków z WK. Przez ten czas chcę spróbować wszystkich smaków, jakie oni mają. Każdy produkt, każdy suplement, jaki mają, wszystko. Przez ten okres zobaczymy, jak będzie zmienić się moje samopoczucie, czy schudnę oraz ile to będzie taka dieta kosztowała, bo nie ukrywajmy, taki jeden baton kosztuje 10 zł, a to jest tylko przekąska, więc może być fajna sumka na sam koniec odcinka. Mega średnie. Smakuje jak Fanta, a ja wolę Mirindę akurat. Danie, wafle i batonik. Zajebiście. Dobra, kupiona pizka, kupione lody, a ja, pizka, lody, pizka, lody, pizka, lody. 4 dychy. Ja pierdzielę. Szczerze, pierwszy dzień i ostatni chyba. Pizka. Pizza jest bardzo dobra. Kiedyś jadłem już tą pizzę, jest super. Do tego wypijemy sobie ten napój. Mogę teraz spróbować, nigdy go nie próbowałem.
Ej, soczek jabłkowy.
Dlatego pizka ląduje na S. Tak pomiędzy A a B. Nie wiem. Ale damy B, to było ok. Idziemy na Juwenalia do Bydgoszczy. Kizo, kizo, kizo. Czas pakować tak. Zostały mi wafle z pracy lekko. Dzika mango, bo nie piłem kawy. Jestem śpiący. Wezmę to jeszcze. W końcu. I tyle, szczerze stranie mnie bierze, nie chce mi się jeść. Najwyżej do jakiejś żabki się wskoczy i coś się kupi. Widzimy się na Juwenaliach. Pozdro.
Smakuje taki syrop. No.
Piłem to, to smakuje jak... Gdzieś już to piłem, tylko nie pamiętam, jakoś to smakuje już, ale dobre. Słodkie.
Przekonali mnie. Damy to na A. Ja bym to zjadł. Ale nie można! WKDZIK! Tydzień WKDZIK! Eee! Jasio! Ja mogę być królewicą! Dobra, jesteśmy po Juwenaliach. Jemy teraz wafle WK. Zjemy, chłopaki, nie?
Jemy.
A jak? Oj, piękny produkt. Tego też na S albo tu. Pomiędzy S a A. Wow, ben, wow, no. Godzina 18:30, ja dopiero wstałem. Wafle czekoladowe i taki napój fioletowo. A smakuje tak samo jak... Nie, jest gorsze. Natomiast wafle, ej, nie jadłem nigdy tych wafli. Nie mogłem nigdy ich znaleźć. To wygląda. Czekoladowy może być ciekawy, może być dobry.
Nie, smakuje jak gówno. Dlatego wafle dajemy na D. Były niedobre, nie zjadłem ich. A ten soczek jakoś gdzieś tutaj, no ale damy na C. Fioletowo. To jest najlepszy dzik, uwielbiam, naprawdę. Do tego sobie jeszcze teraz zjemy batonika, bo jest 9:00, ja nic nie jadłem od wczoraj oprócz tych wafli. Trzeba się najeść. Zapomniałem o dziku mango, jak to mówiłem, więc lekko niżej. Dobry, ale gorszy niż mango. Baton. Gdyby był tańszy, dałbym go na S. Kosztuje 10 zł, więc gdzieś tutaj. No trochę po prostu drogi. Po pizzy. Skupcie. Wow. Dziczek. Weź trzymaj, spróbujemy, zrobimy recenzję. Piłeś to kiedyś?
Nie.
Dobre, fajne, słodziutkie.
Kurwa, mi nie smakuje.
Biały dzik. Biały dzik. Mi smakował, kojarzę, wojowinie. No lepsze na pewno niż to. Na B może. Dobra, po siłowni lody. Lody. No są twarde. Na do jakości w skali szkolnej. No dam trójkę, bo to niby zdrowe jest. Zjadłem tyle. I mam dość, to jest za słodkie, to nie ma w ogóle cukru? A nie, ma cukier. W całym pudełku 25 cukru ma. Ale tu jest tyle słodzika nawalone, że tego się nie da jeść. Niedobre, niedobre. Lepsze niż wafle. Są fioletowe, więc pójdzie na fioletowo gdzieś tutaj. Wafle na kolację i idziemy spać. Zostały mi ze śniadania. O, tak ładnie przy złotych argusach. Równie ładnie będą wyglądały na ocenie B, A. Jajajajajaj. Po pracy wafle, jest godzina 16, jestem tylko na jednych waflach i batonik. Miałem tego batona zjeść w robocie, ale chciałem zrobić opinię, a wstydziłem się w pracy. O. Jest tutaj karmel chyba? No na pewno jest kokos. Tak kokosa to ja tak średnio lubię. Tak jak myślałem.
Taki suchy jest, taki... Coś tu jest nie tak. Chyba przy waflach czekoladowych to jest najgorsze, co jadłem. Więc to zostawię, wcisnę zaraz. No i te wafle to chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Ja lubię. One chyba były w ogóle pierwsze jako te, które wyszły od nich. Nie jestem pewien. Wafle jeszcze na obiad, dzisiaj bez pizzy, mam dość tej pizzy. Nie wiem szczerze, co jest gorsze, to czy to. Chyba prędzej bym... Nie wiem. Nie wiem, obydwa są fatalne. Razem z waflami... No, na równi są po prostu niedobre. Banger. Dobra, jest lipa. Po siłowni nie mam siły. Jestem bardzo głodny. A mam tylko 3 paczki wafli. 3 paczki. I muszę wybrać, które zjeść na kolację, ale jestem... Zżygam się chyba, naprawdę. Idę po psa i zaraz pies mi wybierze, którą mam waflę zjeść, bo... Tylko nie! Dumny jesteś z siebie. Jesteś z siebie dumny? Dla psa? Masz. Weź. Nie chcesz? Nawet piesek nie chce. Dobra, jedziemy po paczkę. Przyjechała paczka z WK, w końcu, w końcu. Na obiad jadłem lody i wafle. No teraz jedziemy po jakąś jeszcze pizzę, coś do picia, bo nie mam już nic do jedzenia. Nawet okej. Samo poczucie takie średnie, spałem. Jakoś dajemy radę. Paczuszka, bardzo ładny karton. Nie wiem, czy wam tutaj się załapie, ale podoba mi się, taki fajny. Mało zamówiłem, ponieważ zapłaciłem ogólnie 60 zł i kupiłem taki sosik, ketchup i kawa. Boże, tak kocham kawę, tak mi jej brakowało. Jutro ją przetestujemy, no bo jest godzina 19, nie będziemy już tego pić na wieczór. To by była kawa, dałbym to tutaj chyba. Ale to nie ma kofeiny i wszystko potem dopiero później, to jest po prostu napój z białkiem, ale dużo białka. Słodki. Może być tutaj. Więc tylko te trzy rzeczy, albo aż. To jest 60 zł około. Szkoda było mi pieniędzy po prostu. A teraz idziemy testować sosik z pizzą. Pachnie ładnie. Uwaga. Tak wygląda na pizzy. Nieważne. Tak. Banger. To jest tak dobre. Aż mi się tak chciało od nowa jeść tę pizzę. Tym dzikiem. Ja go lubię, fajne, o takie lepsze niż trochę, osie trochę słodsze, większe, więcej potasu czy coś.
Oj, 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 ketchup. No ketchup, powiem szczerze, że wysoko. Chyba najlepsza rzecz, jaką spróbowałem i może przy nim zostanę i będę go kupował normalnie, bo jest fajny, dlatego cena chyba 20 zł, to właśnie będzie minus, dlatego pomiędzy S a A, A, A. Gdzieś tutaj. Tak naprawdę pozostało mi tylko życzyć wam smacznego. Do jutra. Papaszki. Dziczek, batonik. Niestety ten niedobry. Trzeba go jeść. Tak jak obiecałem, w końcu musimy coś ugotować, dlatego dzisiaj robimy ciasto z wafli, czekolady oraz batona. Test czekolady jest tutaj. O, kogo. Niedobre. No także niestety deser nie wyszedł. Mam nadzieję, że jutrzejsza kolacja będzie fajniejsza. Ostatnie jedzenie, ostatni dzień. Więc do zobaczenia jutro. Ostatnie danie, robimy burgery busa na podpieczoną bułkę wcześniej. Dajemy sos, czyli ketchup. Do tego dajemy majonez lekki. Na to wcześniej usmażony kurczak. Dodatki jest to ogórek, sałata, zapomniałem o sałacie. Sałata, mięso, ogórek. Tak się prezentuje burger. Lekkie naciągane, chciałem powiedzieć do pasibusa, ale już nie ma, robimy próbę testu. Kończymy odcinek, zostawcie łapkę w górę, dajcie komentarz, subskrypcję. Daję okejkę. Damy go tutaj. Jeszcze test. Prime.
Dziczek.
Nie piliśmy tego. Nie za moje pieniądze, więc będzie na pewno tak.
Będzie kurwa smaczne.
Będzie smaczny. Czekaj, nie mów oceny. Mocne, mocne 9 na 10?
Dobre. 8,5.
8,5. Dobra.
No.